Logistyk to osoba odpowiedzialna za planowanie i kontrolę przepływu towarów. Taki zawód młodzi ludzie mogą zdobyć w szkołach Zakładu Doskonalenia Zawodowego w Ostrowcu Świętokrzyskim.
Nawiązaliśmy współpracę ze Stowarzyszeniem Logistyków w Polsce. Dzisiaj gościmy pana prezesa tego stowarzyszenia, Bogusława Gnata. Nawiązaliśmy współpracę właśnie z tą firmą, ale też z Politechniką Opolską, gdzie jest takie centrum badawcze i rozwojowe na Politechnice Opolskiej, gdzie Stowarzyszenie Logistyków i firma Luca Solution prowadzi tam swoje działania. Więc zależy nam bardzo na współpracy uczeń, student, przedsiębiorca.
Wymiernym efektem współpracy jest laboratorium logistyczne. Pracownia została otwarta w środę 23 kwietnia.
Tak jest. Dziękujemy bardzo. Wchodzimy. Takie założenie. Pracownie dydaktyczne muszą być na wysokim poziomie. Musimy wspierać naszych uczniów w przygotowaniu do egzaminów potwierdzającego kwalifikacje zawodowe, a przede wszystkim rozpocząć współpracę, jeśli chodzi o dualny system kształcenia, z najlepszymi firmami w Polsce, w kraju, w regionie.
To, co my zrobiliśmy, to za pomocą serwera komunikacyjnego połączyliśmy różnego rodzaju sposoby wskazywania miejsc magazynowych światłem, dźwiękiem, obrazem z różnego rodzaju sposobami kwitowania. Skanery, kurtyny podczerwieni, wagi, ruchy ręki itd., itd. I nie ma tutaj najlepszej metody. To jest taki laboratorium edukacyjne, żeby pokazać wady i zalety tych wszystkich rozwiązań oraz urządzeń.
Laboratorium będzie służyło uczniom do nauki zawodu technik logistyk i magazynier logistyk.
Pomaga nam, a przede wszystkim naszym uczniom, zapoznać się z nowoczesnymi metodami kompletacji, systemami magazynowymi w sposób praktyczny. Nie tylko czysta teoria, sucha teoria, ale mogą dotknąć, spróbować, zobaczyć, jak to wygląda, nauczyć się też obsługi tych nowoczesnych systemów magazynowych.
Skanuj wszystkie, że odłożyliśmy wszędzie.
Nie, różnie losuję, akurat chyba teraz tak.
Zobaczymy następny teraz, następny ruch, tak?
Możemy zdobytą wiedzę teoretyczną przełożyć na wiedzę praktyczną i poznajemy nowoczesne systemy logistyczne.
Logistycy znajdują zatrudnienie w wielu dziedzinach gospodarki, m.in. handlu, usługach, spedycji.
Młody człowiek po ukończeniu szkoły średniej, już nawet nie zdając matury, ale mając ten zawód technik logistyk i mając uprawnienia na przykład energetyczne, elektryczne, wózek jezdniowy, potem może dorobić kategorię C, C plus E, kończąc 21 lat, już jest wyposażony we wszelkie takie uprawnienia, umiejętności, żeby na lokalnym rynku pracy znaleźć zatrudnienie.
Na kierunku logistyk w szkole branżowej i w technikum uczy się około 120 uczniów. Logistyk może pracować w magazynach, firmach kurierskich, spedycyjnych, produkcyjnych.